Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Finansista. Cena złota wzrosła do najwyższych poziomów od 9 miesięcy i znajduje się obecnie o blisko 20% wyżej niż swoje wrześniowe minima. Jak możemy zobaczyć na tym wykresie, głównym motorem napędowym do wzrostów ceny złota było osłabienie dolara. Otóż indeks głównej waluty rezerwowej, szczyt na tym indeksie przypadł niemalże idealnie i pokrył się z dołkiem na złocie. Od tego momentu nastąpiła spora deprecjacja ceny dolara oraz znaczne wzrosty cen złota. No i główne pytanie, jakie teraz zadają sobie inwestorzy, czy ten rajd może trwać nadal? Zatem w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się istotnym danym oraz faktom, które mogą być pomocne w ocenie prawdopodobieństwa, a także perspektyw. Jak możemy zobaczyć na tej grafice, w górnym panelu tej grafiki, gdzie zaprezentowany jest wykres cen złota, a także momenty, kiedy to Ludowy Bank Chin zwiększał swoje rezerwy złota i ostatnie takie zakupy dokonywane przez Chińczyków miały miejsce w listopadzie oraz grudniu ubiegłego roku, co warto wspomnieć po blisko trzyletniej przerwie. Natomiast jak możemy zobaczyć, poprzednie zwiększanie rezerw złota przez Chiny miało bardzo dobry rynkowy timing w perspektywie wielomiesięcznej i wieloletniej. Inaczej mówiąc, były to dobre ruchy majątkowe ze strony Chińczyków. W środkowym panelu z kolei widzimy pozycję netto kontraktów futures na złoto i obserwujemy, że w ostatnim czasie spekulanci zwiększyli pozycję długą na złocie po wcześniejszej dominacji pozycji krótkiej. Widzimy to po kolorach czerwonym i zielonym. No i warto zauważyć, że wcześniejsze takie zmiany z pozycji netto short do long były powiązane z dobrymi momentami zakupowymi, z dobrym stosunkiem zysk-ryzyko, jeśli chodzi o inwestycje w złoto, pokrywały się mniej więcej z tymi momentami, kiedy to zakupów dokonywał Ludowy Bank Chin. Z kolei na dolnej grafice widzimy, że pomimo znacznych wzrostów ceny złota, pozycje w złocie przechowywane w globalnych funduszach ETF nie uległy zwiększaniu, zatem kapitał, który zwyczajowo przepływał do tych funduszy z pewnym opóźnieniem, może stanowić dodatkowy wiatr w żagle właśnie dla ceny złota w perspektywie wielu miesięcy. Jeśli tego rodzaju informacje są dla Ciebie interesujące, zasubskrybuj kanał, zajrzyj na Twittera. Modelowy udział złota w portfelu, który publikuję w ramach raportu specjalnego, wynosi 15%, a w raporcie tym również komentarz rynkowy i przegląd po różnych aktywach. Raport specjalny jest częścią materiałów udostępnianych na zamkniętej grupie wraz ze wszystkimi transakcjami, przydatnymi narzędziami, a także dodatkowymi analizami. Do grupy można dołączyć poprzez stronę Patronite. Link znajdziesz w opisie pod filmem.
Obecnie z 98% prawdopodobieństwem oczekuje się wzrostu stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu Fedu, które będzie miało miejsce już w przyszłym tygodniu o 25 punktów bazowych. Natomiast główne pytanie jest takie, czy to może być już ostatnia podwyżka w tym cyklu. Co prawda rynek kontraktów terminowych wycenia z 84% prawdopodobieństwem kolejną podwyżkę o 25 punktów bazowych w marcu, natomiast zaczęły pojawiać się pewne sygnały mogące świadczyć o tym, że koniec cyklu podwyżek stóp procentowych jest bliższy niż nam się wydaje. 18 stycznia na Twitterze opublikowałem grafikę obrazującą spread pomiędzy rentownością dwuletnich obligacji skarbowych, a także stopami procentowymi Fedu i ten spread po dłuższym czasie w końcu przyjął wartości ujemne, co oznacza, że rentowności zeszły niżej niż stopy procentowe. A jak możemy zobaczyć na tej grafice, występuje ścisła zależność, ścisła korelacja pomiędzy rentownością dwuletnich obligacji skarbowych a ścieżką polityki pieniężnej, a to ze względu na ich krótki okres zapadalności. Pomarańczowe strzałki na tym wykresie pokazują punkty przecięcia, kiedy właśnie rentowność schodziła poniżej stóp procentowych Fedu i warto wspomnieć, że w trakcie ostatnich 5 cykli miało to miejsce na końcu bądź też w pobliżu cyklu podwyżek stóp procentowych z jednym przedwczesnym sygnałem w 1988 roku. No i podsumowując ostatnie przejście poniżej górnej granicy docelowego przedziału Fed, jeśli chodzi właśnie o rentowności dwuletnich obligacji skarbowych, może świadczyć o tym, że jesteśmy blisko zakończenia cyklu podwyżek stóp procentowych. Oczywiście to nie oznacza, że Fed natychmiast zacznie te stopy procentowe obniżać. Natomiast jak możemy zobaczyć na tej grafice, tak zwane pauzy Fedu w ostatnich trzech cyklach były dobrymi momentami zakupowymi pod kątem stosunku zysk-ryzyko właśnie jeśli chodzi o złoto. Kolorem pomarańczowym mamy zaprezentowany tutaj wykres ceny złota, mamy wyznaczoną ścieżkę polityki pieniężnej, jak i właśnie te momenty zakończenia cyklu podwyżek stóp procentowych oraz zwroty, które następowały później właśnie z inwestycji w złoto, także warto również ten fakt brać pod uwagę. Jeśli spojrzymy sobie teraz na relację złota do indeksu S&P 500, widzimy, że cały czas w tym stosunku złoto jest nisko wycenione, a z pewnością nasz portfel inwestycyjny nie chciałby przegapić takich momentów jak tutaj po 2007 roku, kiedy to cena, kiedy ta relacja właściwie przecięła 200-miesięczną średnią kroczącą. Mieliśmy ten bardzo dobry moment dla złota od 2007 roku do 2011 roku. Natomiast jeśli troszeczkę oddalimy sobie ten wykres, zobaczymy, że takich momentów dominacji złota w historii było więcej. Dodatkowo warto wspomnieć, że złoto często Stanowiło dobre zabezpieczenie portfela w okresie kryzysów. Tutaj na tej grafice mamy wyciągniętą średnią z czterech ostatnich dużych kryzysów. No i widzimy, że złoto performowało dobrze, co oznacza, że uzyskiwało pozytywne stopy zwrotu na rok przed, w trakcie, a także na rok po właśnie takich głównych kryzysach, zatem stanowiło niejako taką przystań bezpieczeństwa. Warto to z pewnością wziąć pod uwagę. Oczywiście, jeśli spojrzymy sobie na krótki termin, no to widzimy, że po takim znaczącym rajdzie ceny pewne oscylatory jak RSI chociażby pokazują znaczny poziom wykupienia, czy to na interwale dziennym, czy jeśli sobie przełączymy również na interwale tygodniowym, jesteśmy wysoko. Z kolei spoglądając na dolara, na indeks dolara, jest już on mocno wyprzedany. Jesteśmy przed posiedzeniem Fedu, prawdopodobnie kolejną jastrzębią narracją, bowiem również w ten sposób Fed walczy z inflacją, słownie po prostu stara się studzić oczekiwania, stąd pewne odreagowanie tych spadków na dolarze może przyczynić się do tego, że zaobserwujemy również korektę na złocie. Stąd podejście typu nie chochlą, a łyżką, jak mawiał mój trener pływania, czy też zakupy partiami po korektach właśnie może być z taktycznego punktu widzenia ciekawym podejściem do rozważenia. Jeśli tutaj wrócimy na wykres ceny złota, interwał tygodniowy, no to widzimy, że gdyby taka korekta miała nastąpić mniej więcej od dzisiejszych poziomów, to ciekawym i wydaje się silnym poziomem wsparcia mogą być okolice ceny 1870 dolarów za uncję. Na kanale jeszcze jedną rzecz chciałem tutaj wspomnieć. Mamy tutaj zaprezentowaną sezonowość na złocie i ta korekta mogłaby się zbiec właśnie z tym, że luty, jak widzimy w porównaniu do innych miesięcy, jest stosunkowo słabym miesiącem pod kątem stóp zwrotu z inwestycji złoto. Także jeszcze taka ciekawostka na sam koniec właśnie pewnej sezonowości, która sprawdzała się na złocie. Na kanale Finansista nie jesteśmy w obozie ani tak zwanych goldbugów, ani osób, które gardzą złotem w kontekście inwestycyjnym. Zysk może być tak ogromny, że nie możesz sobie pozwolić na to, żeby nie obstawiać wszystkiego. Jak pisał Nassim Nicholas Taleb, złoto miało swoje bardzo dobre momenty w historii, a zarazem również stanowiło bezpieczną przystań wielokrotnie, zatem zajmuje ono stosowne miejsce w moim portfelu inwestycyjnym. Dzięki za dziś, mam nadzieję, że odcinek się podobał i do zobaczenia już wkrótce na kanale Finansista, wiedza, która procentuje.